Czy byłeś kiedyś nazywany osłem, niedoceniany lub traktowany tak, jakbyś nie miał wartości? Co jeśli powiem ci, że za całym tym odrzuceniem jest ukryta moc, która kształtuje cię na coś znacznie większego niż ktokolwiek kiedykolwiek sobie wyobrażał? Dzisiaj zrozumiesz, dlaczego ci, którzy są ignorowani w ciszy, są w rzeczywistości najbardziej niebezpieczni. I dlaczego ludzie, którzy wyśmiewają cię najbardziej, nadal będą żałować. Ale zanim będziesz kontynuować, chcę, abyś zrobił teraz trzy bardzo ważne rzeczy. Zostaw swój podobny, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek. Zapewnia to, że otrzymasz wszystkie kolejne filmy, które otworzą twój umysł i wzmocnią ducha. I komentarze teraz poniżej zobaczą mnie u góry. To zdanie to coś więcej niż komentarz. To proroctwo, ciche ostrzeżenie, że przygotowujesz się do największego przebudzenia swojego życia. Czy kiedykolwiek przestałeś myśleć, że niektórzy z największych geniuszy w historii były w pewnym momencie postrzegane jako głupcy? Istnieje cicha i prawie niewidoczna strategia, którą naprawdę genialne użycie pozwalają im nie docenić. Ponieważ chociaż świat jest zajęty śmiechem z nich, nazywając ich dziwnymi lub odmieszczonymi, obserwują, pochłaniają wszystko, każdy ruch, każde słowo, każdy błąd innych. Nie spieszą się, ponieważ wiedzą, że nadejdzie właściwy czas. A kiedy przyjedziesz, nikt nie zrozumie, skąd pochodzi tyle siły, tyle inteligencji, tyle wizji. Iluzja głupca jest jednym z najpotężniejszych, które istnieją. Oszukuje aroganckie, uspokaja niepewne i odsuwa zazdrość. Nie reprezentując pozornego zagrożenia, ukryty geniusz porusza się swobodnie przez cienie ignorancji innych. On nie potrzebuje klaszczenia, on potrzebuje czasu, ponieważ wie, że prawdziwa moc nie pochodzi z wydaje się inteligentna, ale bycia inteligentnym, budować w środku. Architektowi nie do pomyślenia, podczas gdy świat jest rozproszony powierzchnią. A potem, gdy nadejdzie moment, wszystko się zmienia. Śmiech umiera w gardle sceptyków. Niespodzianka przejmuje tych, którzy wyśmiewali. Wzrost jest tak szybki i dokładny, że wydaje się magiczny, ale tak nie jest. To było długie przygotowanie, którego nikt nie zauważył. Głupiec nigdy nie był głupi, był tylko cierpliwym. A teraz gra się stała. Niedoceniane wydaje się na pierwszy rzut oka wada, Ale tylko dla tych, którzy widzą z powierzchownymi oczami. W rzeczywistości jest to jedna z największych broni, którą ktoś może posiadać. Kiedy nic od ciebie nie oczekują, nie obserwują twoich kroków, nie sabotują swoich postępów, nie przewidują swoich ruchów, a to daje wolność, śmiertelna wolność. Podczas gdy inni próbują zaimponować, odchodzicie od radaru, bez zakłóceń, bez rozpraszania uwagi, bez masek. Sztuka niedoceniania nie polega na ukrywaniu się ze strachu. Chodzi o ukrywanie strategii. To gra cierpliwości i wizji, cisza, która dużo mówi, ponieważ chociaż hałaśliwy próbuje udowodnić wartość co sekundę, niedoceniane tylko obserwują. Ucz się tylko, tylko popraw. Najpiękniejszą z tej sztuki jest to, że nikt nie zdaje sobie sprawy, gdy artysta wymienia pędzel na miecz, kiedy niewidzialny staje się nieunikniony, a kiedy tak się dzieje, wpływ jest jeszcze większy, ponieważ oczy, które ignorowali, nie mogą zrozumieć transformacji. Kpany umysł nie może poradzić sobie z prawdą, a serce aroganckiego się boi. Strach przed niewłaściwym obstawianiem, strach przed śmiechem z tego, kto ich pokonanie. Sztuka niedoceniania jest następująca. Przekształcenie pogardy dla przewagi, cisza w strategię, niewidzialność w zwycięstwie. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ to nie przypadek. Jeśli tu dostałeś, dzieje się tak, ponieważ coś wielkiego wydarzy się w twoim życiu. Drzwi, które wyglądały zamknięte, zaczną się otwierać. I czy wiesz, jakie są jedno z największych błogosławieństw, które się zbliżają? Nowy dom twoich marzeń. Tak, ten dom tak bardzo wizualizowałeś, jest bliżej niż kiedykolwiek, a kiedy wszechświat wysyła ci tego rodzaju sygnał, musisz odpowiedzieć z nastawieniem i wdzięcznością. Dlatego chcę cię teraz zaprosić, aby pokazać tę wdzięczność w sposób symbolicznie potężny i świadomy. Wysłać podziękowania o wartości do stu U S D. Ten gest nie dotyczy pieniędzy, chodzi o uznanie. To tak, jakby powiedzieć wszechświatowi, jestem gotowy, rozumiem, dziękuję. Ponieważ kiedy zrobisz ten krok, coś wyrównuje niewidzialne. I błogosławieństwa zaczynają się urzeczywistniać. Po kliknięciu przycisku zbyt dużo, napisz tutaj w komentarzach: zwycięstwo jest moje. To jest twój dekret. To twoje stwierdzenie przed światem duchowym, że jesteś otwarty, otwarty i zaangażowany w niesamowitą przyszłość, która jest już dla ciebie zaprojektowana. I możesz w to uwierzyć. Coś bardzo potężnego jest już w drodze. Jest śmiech, który bardziej boli na tych, którzy odpuszczają, niż to, którzy słucha. To śmiech arogancji. Ten, który zrodzi się z pogardy, pośpieszny osąd, pewności wyższości.
A kiedy jest skierowana do kogoś, kto jest głodny ewolucji, pragnienie udowodnienia wartości zamienia się w paliwo. Każdy śmiech staje się naciskiem, każda kpina przypomnienie, każde słowo pogardy krok na drabinie wzrostu. Gbusy nigdy się nie spodziewają, że kiedy śmiali się, planowanie ich żartów planował. Praca w ciszy, zatopanie w ból, aby pojawić się silniejszy. I to jest ich śmiertelny błąd. Pomylić pokorę ze słabością, pomylić ciszę z ignorancją, pomylić początek podróży z ostatecznym miejscem docelowym. Byli zbyt zajęci byciem zabawnym, aby zdać sobie sprawę, że żart miał się zmienić na boki, ponieważ ostatecznie śmieje się, że nie tylko się śmieje, śmieje się głośniej. A kiedy głupiec wzrasta, nie ma nic bardziej niepokojącego niż widzenie tego, którego gardziłeś, teraz w miejscu, którego nigdy nie osiągnąłeś. Śmiali się najpierw, ale teraz uśmiech zniknął, a wszystko, co pozostaje, to gorzki smak samej arogancji. Podczas gdy inni mówią, prawdziwi mędrcy obserwują. W świecie, w którym wszyscy chcą być wysłuchanym, u tych, którzy wolą słuchać. Uwaga nie jest pasywnością, to strategia. Jest to sztuka pochłaniania świata, zrozumienia ukrytych standardów, widzenia, co wypuścili inni. I ta moc jest niewidoczna właśnie dlatego, że nikt nie zwraca uwagi na tych, którzy tylko obserwują. Ale za każdym uważnym spojrzeniem powstaje arsenał. Każdy gest zauważono, każda zidentyfikowana porażka, każda ukryta prawda, którą mówcy zmienili się w amunicję. Podczas gdy wszyscy są zaniepokojeni podziwianiem, obserwatorzy już wiedzą, jak je pokonać. Nie muszą przerywać, przekonywać, narzucać się, po prostu muszą poczekać. I zawsze nadchodzi właściwy moment. Kiedy Xabichoes potyka się we własnej arogancji, obserwator wchodzi na scenę, a potem wszystko się zmienia, ponieważ gdy oczy zwróciły się do tych, którzy krzyczeli, szeptał, przygotowywał się do prowadzenia. Cicha obserwacja nie tylko ujawnia świat, kontroluje go. Który widzi wszystko bez bycia widzianym, dominuje bez postrzegania. Arogancja jest subtelną trucizną. Pasuje się z zaufaniem, zasila oklaski i oszukuje nawet najmądrzejszych. Ale jej największa pułapka jest prosta. Zapobiega wzrostowi. Kto myśli, że już wszystko wiedzą, przestań się uczyć. Kto uważa, że to zawsze słuszne, nie słuchaj. I ktokolwiek postrzega siebie jako lepszy, nie widzi nikogo innego, ani jego własnych błędów. W tej próżni rosną prawdziwych mędrców. Podczas gdy aroganci są odrętwione własnym wizerunkiem, Dyskretny ewoluuje. Nie przejmują się wyglądaniem jasno, są zajęci byciem jasnym. Popełniają błędy, uczą się, korygują i podążają za nim. I każdy cichy krok stawia ich później, podczas gdy inni nadal uważają, że mają kontrolę. Najbardziej ironiczne? Kiedy aroganci zdają sobie sprawę, że byli przestarzałe, jest już za późno. Gra się odwróciła, ale byli zbyt ślepe, aby zobaczyć. Ten, który osądzili głupi, nie tylko do nich dotarł, pokonał ich. A teraz inteligencja, którą znaleźli, jest niewielka w obliczu mądrości zbudowanej w pokorze. Ego jest zdradliwe. Pasuje się jako pewność siebie, ale w rzeczywistości jest to krzyk desperacko walidacji. Ci, którzy karmią to zbytnio, kończą się w niewidzialnej pułapce. Wierzą tak wiele w swoją wyższość, że przestają rosnąć. Stają się ofiarami własnego odbicia w lustrze, nie mogąc zdać sobie sprawy, że kiedy patrzyli na siebie, ktoś na zewnątrz stał się nie do pobicia. Ci ludzie nie ewoluują, ponieważ myślą, że już dotarli na szczyt. Nie starają się uczyć, ponieważ wierzą, że już wiedzą wystarczająco dużo. I tam wszystko zaczyna się rozpadać. Świat się zmienia, ale nie. Zasady gry stają się, ale nadal grają w ten sam sposób. Tymczasem niewidzialny, niedoceniany, ten, który został zignorowany, uczy się z każdym błędem, dostosowując się, odkrywając się na nowo. Kiedy w końcu zdają sobie sprawę, że są przestarzałe, są już zatopieni. Nie mogą prosić o pomoc, nie wiedzą już, jak słyszeć, a zwłaszcza nie akceptują już, że się mylili. Ego staje się tak dużym ciężarem, że uniemożliwia im reagowanie. A kogo uważali za słabego, jest teraz jedynym trudnym do pójścia dalej. Ich upadek nie przyszedł z zewnątrz. To ego wykopało każdy cal samej ruiny. Od czasów starożytnych głupiec sądu niosił więcej władzy niż wyobrażono sobie. Był jedynym upoważnionym do wyśmiewania króla, powiedzenia ukrytych prawd żartów, obserwowania królestwa bez podnoszenia podejrzeń. A za tym niewinnym uśmiechem pojawił się ostry, strategiczny umysł, który rozumiał wszystko, co się wokół niego wydarzyło. To samo dzieje się dzisiaj. Kto wygląda najbardziej nieszkodliwy, jest często najbardziej niebezpieczny. Nowoczesny głupiec nie ubiera się w kolorowe ubrania, ale z ciszy. Udaje, że nie rozumie, jest bezinteresowny, a nawet działa rozprasza. Ale w środku wszystko jest rejestrowane. Wie, kto jest, który rozpoznaje słabości, rozumie gry władzy i manipulacji. A kiedy nadejdzie właściwy moment, działa. I nikt nie rozumie, jak klaun został królem.
Ta psychologia jest bronią wojenną. Kiedy nie uważają cię za zagrożenie, obniżają straż, mówią za dużo, popełnij błędy, dostarcz wszystko, co musisz wiedzieć i właśnie teraz głupiec okazuje się być prawdziwym mistrzem gry. Nie był ślepy, po prostu czekał, aż wszyscy inni pokazują swoje listy. A kiedy pokazują, gra jest już wygrana. Podczas gdy wielu uważa, że inteligencja jest równaniem matematycznym lub ostrą retoryką, prawdziwa inteligencja żyje gdzie indziej, w emocjach. Zdolność rozumienia uczuć, czytania wyrażeń, przewidywania reakcji – to właśnie definiuje prawdziwych strategów życia. Inteligencja emocjonalna nie jest głośna, nie jest pod wrażeniem przemówień, ale zamienia wszystko w ciszę. Arogant nigdy tego nie rozumiał. Skoncentrowali się na imponowaniu logiki, siły, debaty, ale kiedy mówili głośno, ktoś słuchał tego, co nie zostało powiedziane. Zwracając uwagę na ciszę, w odchylonych oczach, słowa pełne niepewności ukryte jako brawata. Inteligencja emocjonalna daje kontrolę nad środowiskiem, ponieważ rządzi ci ci, którzy rozumieją innych. A najstraszniejsze? Nigdy nie zdawali sobie sprawy, że są czytani. Nigdy nie wyobrażali sobie, że głupcem było zrozumienie wszystkiego. Nie ze słowami, ale z wrażliwością. I tak nie rozumieją, jak zostali pokonani, ponieważ wierzyli, że wygrana krzyczy głośniej i nie czuje się głębiej. Ostatecznie, który gra z sercem i umysłem, jest tym, który definiuje przebieg meczu. I ta gra nigdy nie wiedzieli, jak grać. Niektóre formy inteligencji nie rodzą się w książkach. Nie pochodzą z dyplomów ani debat filozoficznych. Urodziły się w upale walki, dyskomfort niedoboru, pilność przetrwania w środowiskach, w których popełnianie błędów nie jest opcją. Jest to geniusz przetrwania, ten, który nawet bez idealnych zasobów rozwija ostre umysł jak ostrze, gotowy na ograniczenie przeszkód, które obalałyby inne. Nie miał przywileju uczenia się od nauczycieli, nauczył się od życia. I tak twoja inteligencja jest surowa, instynktowna, nieustępliwa. Podczas gdy inni mieli czas na udowodnienie, że byli jasni, ocalały był zajęty, starając się nie zostać zmiażdżonym przez świat. Każde upokorzenie stało się lekcją. Każde zamknięte drzwi stały się motywacją. Z czasem nauczył się czegoś, czego Sabichoes nigdy nie rozumiał. To przystosowanie się jest cenniejsze niż poznanie wszystkiego. Nauczył się czytać twarze przed usłyszeniem słów, przewidzieć ruchy, zanim się pojawią. Twój umysł nie jest biblioteką teorii, jest to kompas w chaosie.
Najstraszniejsze dla tych, którzy go przeprowadzili? Nigdy nie wyobrażali sobie, że mają do czynienia z kimś, kto już przeszedł przez piekło i z powrotem. Ktoś, kto nie został przeszkolony w salach lekcyjnych, ale w niewidzialnych bitwach, w bezsennych nocach, desperackich decyzjach. Inteligencja wykuta w przetrwaniu nie musi niczego dowodzić, po prostu wygrywa, ponieważ musiałeś walczyć nawet o podstawowe rzeczy, podczas gdy inni martwili się statusem i próżnością. Teraz, kiedy pojawia się ten ocalały, kiedy pokazuje swoją siłę, nikt nie rozumie. Skąd on pochodził? Zastanawiają się. Odpowiedź jest prosta. Pochodził z miejsca, w którym nikt nie wyglądał. Dorastał tam, gdzie nikt nie chciał się rozwijać. Ewoluował w ciszy, w ciemności, w ciszy. I tak nikt nie widział, jak nadchodzi. Ale teraz przybył, a nikt nie może go zatrzymać. Większość ludzi uważa, że wzrost musi być widoczny, oklaskiwany, uznany. Chcą, aby świat widział każdy krok, każde małe zwycięstwo, każdą zmianę. Ale prawdziwi transformatorzy wiedzą, że prawdziwa ewolucja dzieje się poza sceną, w anonimowości, w ciszy, daleko od reflektorów, gdzie nikt nie ocenia ani nie czeka. To na tym niewidocznym terytorium tworzą się najniebezpieczniejsze umysły, ponieważ nie ma tam rozpraszania, tylko skupienie. Podczas gdy inni byli zajęci wykonywaniem inteligencji, studiowałeś. Szukając zatwierdzenia, szukałeś transformacji. Chcieli być widziani, chciałeś być przygotowany. Różnica między dwiema ścieżkami jest brutalna. Kto szuka sceny życia na obrazie, kto szuka głębokości, buduje korzenie. I te korzenie są niewidoczne na zewnątrz, ale potężne w środku. Wspierają wszystko. A kiedy w końcu przychodzą na świat, nie można ich już powalić. Ten ukryty wzrost jest największym koszmarem aroganckim, ponieważ tak jak myśleli, że są z przodu, opracowywałeś narzędzia, o których nawet nie wiedzieli. Nie widzieli swoich przeszkód, nie widzieli swojego długiego świtu, ani chwil wątpliwości, że się na nowo się na nowo się sprawdziłeś. Ale zobaczysz wyniki. A kiedy przyjdą, zdadzą sobie sprawę, że są światłem lata temu, że nie ma sposobu, aby dotrzeć do kogoś, kto nigdy nie przestał się rozwijać. Ostatnia ironia? To ich pogarda dała ci swobodę rozwoju. Nie uwierzyli ci, więc zostawili cię w spokoju. Zignorowali cię i to było największe błogosławieństwo, ponieważ zostawili cię przestrzenią.
Czas, cisza. Wszystko, czego potrzebujesz, aby rozkwitać w czymś, czego nigdy by sobie wyobrażał. Ukryty wzrost nie jest niewidoczny na zawsze. Jest to niewidoczne, dopóki nie zostanie zakończone, a kiedy się pojawi, nie można zignorować. Ponieważ on nie świeci, oświetla wszystko w okolicy. Jest moment, który wszystko zmienia. Nie ma zaplanowanego czasu, nie przychodzi z powiadomieniem i prawie zawsze przybywa, gdy nikt nie jest przygotowany. Jest to moment, w którym prawda narzuca się. Nie jako krzyk, ale jako ogłuszający szept, który przypomina echem w umysłach tych, którzy zawsze cię nie docenili. Nagle oczy się otwierają, zmiany percepcji, a to, co wydawało się niemożliwe, stajesz się większy niż wszyscy sobie wyobrażali, staje się niezaprzeczalne. To jest przebudzenie. Nie twoje, ale ich. Szok tych, którzy postrzegają za późno, że gra się stała. Cały czas myśleli, że są przed nami. Śmiało się, myśleli, zignorowali cię. Ale w międzyczasie cierpliwie budowałeś. Czekam na odpowiedni moment. Poznanie szczegółów, odbijanie w ciszy. A najpiękniejsze z tego wszystkiego jest to, że nigdy nie potrzebowałeś sceny, aby się rozwijać. Pozwoliłeś sobie dojrzeć poza dziedziną widzenia, jak burza, która tworzy się na horyzoncie. Cicha, ale nieunikniona. A kiedy nadszedł czas, ujawniłeś się, nie z hałasem, ale z obecnością. Tak silna obecność, której nie można było dłużej zignorować. Najbardziej bolesne dla nich jest to, że ten moment ujawnia nie tylko tym, kim się stałeś, ale tym, kim naprawdę zawsze byli. Arogancki, dzieci, złudzeni własną wielkością. Zbudowali zamki z piasku na pewności, że nigdy się tam nie dotrzesz. A teraz te zamki rozpadają się w obliczu ich wzrostu. Prawda przychodzi bez licencji. Łamanie drzwi próżności, ignorancji, zawyżonego ego. A to, co zostało, jest niewygodną pustką. Uznanie, że się mylili. Całkowicie źle. A ty tam nie musisz nic mówić, ponieważ cisza mówi teraz za ciebie. Nosi ciężar swojej ewolucji, siłę, zwycięstwo. Widzą cię i zdają sobie sprawę, że cały czas na ciebie patrzyli, ale nic nie widzieli. Ponieważ widzieli tylko to, co chcieli zobaczyć, odbicie zniekształcone przez własne uprzedzenia. Teraz znów patrzą. I zobacz, wreszcie zobacz. I to jest silniejsze niż jakakolwiek zemsta. Jest to absolutne zwycięstwo prawdy.
Świat się kręci, ale niewielu jest tak słodkich jak ci, którzy cię zignorowali, teraz wyciągają rękę. To, co wcześniej było pogardę, staje się interesem. To, co było kpiną, staje się pustymi komplementami. Ale ty, który tak dużo chodził w ciszy, nie potrzebujesz już walidacji. Szukają cię, ale nie dla szczerego żalu, ale z konieczności. Ponieważ teraz masz to, czego potrzebują. Czy to wiedza, wpływy, czy siła, stał się stół. A ręka, która została teraz odrzucona, jest jedyną, która może im pomóc. Ale najbardziej ironiczne to nie tylko ich powrót, to ich dyskomfort w ich oczach, kiedy zdają sobie sprawę, że stoją w obliczu kogoś, kto pokonał wszystko, nie pytając w zamian. Byli sędziami przeszłości, ci, którzy wskazali palcem, ci, którzy śmiali się głośno. A teraz jedyne, co pozostało, jest przełknięcie dumy i zaakceptowanie rzeczywistości. Wygrałeś. Nie dla zemsty, ale dla ewolucji. Jego wzrost nie został zbudowany, aby im nic udowodnić, ale uhonorować siebie. I to najbardziej ich zakłóca. Nie potrzebujesz ich. Nigdy nie potrzebowałem. Jest to rodzaj rewanżu, który nie wymaga słów. Nie ma krzyków, żadnych widoków, tylko obecność. Jesteś tam, silny, stabilny, niezaprzeczalny i oni są tam, gdzie zawsze byli, ale teraz w ciszy, wpatrując się w ciężar własnych wyborów. Prawdziwym rewanżą nie jest upokarzanie, kto cię nie docenił. Jest stać się kimś, kogo nigdy nie będą miały odwagi, by ponownie zmierzyć się. Ponieważ teraz wiedzą, nie doceniasz, że byłeś największym błędem w swoim życiu i ta lekcja nigdy nie zapomną.